Dzień dobry Państwu. Spotkaliśmy się w Piwnicy Powszechnej, żeby porozmawiać o duchowości. Ponieważ w pierwszej części, którą Państwo mogą oglądnąć w internecie, był wykład pani doktor Angeliki Szelągowskiej-Mironiuk, który wygłosiła na forum Kongresu Katoliczek i Katolików. I dotyczył właśnie map neurotycznej duchowości czy religijności. Chciałam to pociągnąć, ten temat i, i po prostu Państwu powiedzieć parę rzeczy na temat duchowości. A będę się starała coś tutaj zrobić. No nie mam takiej praktyki w tym wszystkim. To są źródła, z których korzystałam przy przygotowaniu tej prezentacji. Po pierwsze był to panel Duchowość i Religijność, który prowadziłam trzy lata, ponad trzy lata temu już, podczas pandemii z udziałem profesor Anny Sobolewskiej, profesora Stanisława Obirka i Tomasza Dostatniego, ojca Tomasza Dostatniego. Następnie książki, które, z których korzystałam, to, to jest ostatnia książka księdza profesora Tomasza Halika, Listy do papieża, Zachęta do szukania nowych dróg, wydawnictwo W A M dwa tysiące dwadzieścia cztery, więc bardzo świeża książka, oraz tegoż samego autora sprzed dwudziestu lat. Książka, co nie jest chwiejne, jest nietrwałe. Labiryntem świata z wiarą i wątpliwościami. I w końcu też bardzo nowa książka, książka Marka, profesora Marka Kity, Zostać w Kościele, zostać Kościołem, wydane w tym roku przez Więź. I na samym końcu y, fragmencik zacytuję wiersza <clears throat> Czesława Miłosza z tomu, ostatniego tomu wydanego za życia autora, Druga przestrzeń.
Mhm, mhm. Dobrze, już. I teraz znowu jakieś problemy techniczne. Mam nadzieję, że Państwu to nie będzie bardzo przeszkadzać. Może się nauczę. Jest taki kazus, kazus, prawda, przypadek. I tu nawiązuję do tego, co było w wykładzie. Jaka jest geneza duchowości neurotycznej? Katechetka, siostra zakonna, kiedyś tam w przeszłości mówi do dzieci: z grzechów ciężkich, śmiertelnych można się wyspowiadać i uzyskać łaskę uświęcającą, no ale jest wieczór, kościoły są zamknięte, a ty masz grzech ciężki. Co robić? Jest wyjście, trzeba wzbudzić w duszy żal doskonały. I taka była formułka. Ach, żałuję za me złości jedynie dla Twej miłości, bądź miłościw mnie grzesznemu, całym sercem skruszonemu. Żal niedoskonały, strach przed karą Boga wtedy nie wystarczy, choć wystarczy przy spowiedzi. Zasypiając, przerażone dziecko drży, czy wzbudziło w duszy żal doskonały, bo jeśli nie, to może czekać je piekło, jak umrze tej nocy. Nie muszę Państwu mówić, że tym dzieckiem byłam ja i miałam dziesięć lat. Więc y, takie wspomnienie bardzo żywe y, mam, y, no bo na taką katechezę chodziłam. I myślę, że to wspomnienie może być udziałem także y, Państwa. Czyli duchowość neurotyczna powstaje z lęku przed Bogiem i zamiast być relacją miłości, staje się relacją strachu. Sprawdziłam to, jak to wygląda dzisiaj i poszukałam w internecie odpowiednich wykładów i znalazłam, trochę to dla mnie było bardzo dziwne i szokujące, że zasadniczo ten rodzaj podejścia do Boga wciąż trwa. Po sześćdziesiąt, ponad sześćdziesiąt lat po Soborze Watykańskim drugim. I właśnie podczas wspomnianej debaty sprzed trzech lat o duchowości i religijności pierwsze pytanie od publiczności, które padło, dotyczyło właśnie łaski uświęcającej. Chociaż myśmy nic nie mówili, paneliści nie mówili nic o łasce. Pytający, który zapewne przeszedł podobną szkołę wiary i duchowości, jak mówiąca te słowa, zapytał, jak to jest z tą łaską Bożą w stosunku do wiary czy duchowości, o której mówimy. A ojciec Tomasz Dostatni, trochę już taki poruszony, odpowiedział, że może cytować formułki katechizmowe, ale on inaczej widzi Boga, nie jako tego, który nam w jakimś momencie daje łaskę, a potem zabiera. I dodał też, że on Panu Bogu nie zagląda do kieszeni. Ponieważ ojciec Dostatni był długo w Czechach i dobrze zna język czeski, powiedział, że po czesku miłość Boga, właśnie miłość to jest właśnie łaska.
I odwrotnie, łaska to jest miłość. Bardzo ciekawe. Tak. Nam się to psuje. No właśnie. Przepraszamy. O, teraz. No może siąść tutaj sobie i będziesz mi pomagał. I teraz y, będę pewne formuły po prostu cytować z tej y, debaty sprzed trzech lat. Jak paneliści widzieli duchowość? Dlatego, że w, naszej, w naszym wykładzie pani Szelągowska, pani doktor Szelągowska-Mironiuk właściwie nie robiła rozróżnienia między duchowością a religijnością. Mówiła duchowość, religijność zamiennie. Natomiast w panelu był bardzo wyraźnie było rozróżnione, więc duchowość według ojca Dostatniego to jest wrażliwość na coś ponad nami, na transcendencję. Podobnie uważa Tomasz Halik. Duchowość jest głębinowym wymiarem wiary, zdolnością do kontemplacji. Profesor Sobolewska mówi, że duchowość jest doświadczeniem wewnętrznym. A według zarówno Tomasza Dostatniego, jak i Stanisława Obirka duchowość jest jakimś wewnętrznym ukierunkowaniem na wartości, ale niekoniecznie tylko na Boga, również na piękno natury i sztuki. Dalej w naszej debacie panelowej mówiliśmy o, o tym, czy ludzie niewierzący mogą być duchowi. I odpowiedź była oczywiście, że tak. Duchowość nie ogranicza się do jednej religii, na przykład chrześcijaństwa, ani do ludzi wierzących. Może obejmować różne religie. Ludzie niereligijni mogą być też duchowi. Powiedzmy, jest jakiś skrót myślowy. Według, i to dłużej na ten temat mówił profesor Obirek, duchowość jest niedookreślona. Jest to coś bardzo trudnego do zdefiniowania i dlatego łatwiej się spotykać różnym ludziom, również niewierzącym z różnych religii, na polu duchowości. Jak powiedziałam, w tym wykładzie jest, <laughs> dobrze, w tym wykładzie duchowość chora, neurotyczna jest zniekształcona przez fałszywy obraz Boga. I teraz starałam się wyróżnić na podstawie tej debaty panelowej rodzaje chorej duchowości, tak jak widzieli, widzą ją paneliści. Więc pierwszy rodzaj to jest ta duchowość neurotyczna, oparta na lęku. I tutaj Szerzej o tym mówiła pani doktor Szelągowska-Mironiuk. Ona jest skoncentrowana na piekle, na możliwości potępienia i tak dalej. Słowa tej pieśni religijnej, yy, którą śpiewa, śpiewa się nadal, Ojciec zagniewany siecze, jest właśnie typowym <clears throat> przykładem tego podejścia. Drugim, drugim jakby rodzajem, oczywiście to jest pewne takie teoretyczne podejście, jest fundamentalizm religijny, który jest oparty na przemocowym obrazie Boga. Tam jest bardziej w pierwszym rodzaju, jest bardziej na lęku, ale nie ma tej przemocy. No może jest przemoc ze strony Boga. Natomiast jeśli idzie o ten drugi rodzaj, fundamentalizm czy też fanatyzm religijny, to są te wszystkie rzeczy, o których w tej chwili czasem słyszymy, przemoc w stosunku do nieortodoksyjnych wyznawców własnej religii, innych religii. I bardzo ciekawie to ujął profesor Obirek. Powiedział, że jest to religijność wypłukana z duchowości. Czyli właściwie to nie ma duchowości. Więc jako przykład dał to oblężenie właśnie, które też było tutaj y, wspominane, oblężenie Jasnej Góry przez rycerzy Maryi, te rekonstrukcje i tak dalej, że tam nie ma w tych y, ruchach duchowości, bo to jest, y, powiedzmy, fanatyzm, trudno nazwać duchowością. <clears throat> I wreszcie trzeci rodzaj, o którym w zasadzie pani doktor nie mówiła, a który zajął bardzo dużo miejsca w naszym panelu. To jest duchowość jako towar, traktowana jak towar w supermarkecie, jako składnik popkultury, nawet nazywana duchowością śmieciową. Duchowość w wersji light, takie wyrażenie to było profesor Sobolewskiej. Duchowy Disneyland nazywa to y, Tomasz Halik. I również znajduje to w y, pewnym wypowiedzi, czy to było kazanie, nie wiem, kardynała Rysia, który nazwał to duchowość infantylna. Jakby człowiek nie wyrósł z ubranka do pierwszej komunii. Hmm, jeszcze może cofniemy się, tak. I żeby dać jakiś przykład. Pani doktor Szelągowska mówiła o, o tym kompulsywnym zachowaniu. Muszę coś odmówić, żeby, żeby coś mi się udało. Jakąś modlitwę, czy coś powtórzyć.
W tym wypadku na przykład muszę coś kupić, jakiś, jakiś gadżecik religijny i wtedy będę szczęśliwy. Takie, takie podejście jest bardzo częste, również wśród naszych współwyznawców. Jeszcze inny jakby rodzaj to jest Bóg jest traktowany jako Bożek. Jest duchowość jako magia. To też było wspominane. Odmów tę modlitwę i będziesz szczęśliwy. Jest to, ja myślę, że przemieszka tego magicznego myślenia, jak zresztą było powiedziane w wykładzie, jest również częścią wie, no, religijności czy duchowości wielu, wielu ludzi. I w końcu ciekawy, ciekawy termin użył ojciec Dostatni. Użył terminu tania duchowość, tania, to znaczy taka, która nic nie kosztuje. Dlatego, że ona jest, no jakby, jak inaczej można to wytłumaczyć, powierzchowna. Ona jest bardzo powierzchowna. Ją odziedziczyliśmy z naszym z wychowaniem, prawda? I w ten sposób, coś jeszcze tutaj jest. I no, po prostu jest to coś, co można nazwać kulturowym, kulturową duchowością. Jakkolwiek to jest dość trudne. Na samym końcu zacytuję wiersz Miłosza, który odnosi się do takiej właśnie duchowości. Duchowości, która po prostu jest oparta na kulcie, na pobożności. I teraz przeciwstawienie, zdrowa duchowość. Jest bardzo trudno, <laughs> tak jak trudno jest powiedzieć, czym jest Bóg, kim jest Bóg, łatwiej jest powiedzieć, kim nie jest. Tak samo bardzo trudno jest powiedzieć, czym jest zdrowa duchowość. Na pewno jest przeciwieństwem chorej i zniekształconej. I można powiedzieć tak, że nie jest oparta na lęku, a jest po, to, co mówił, prawda, pan Marek, ale jest oparta na zaufaniu Bogu. Nie jest infantylna i śmieciowa, jest dojrzała. Nie zadowala się błyskotkami i pobożnymi opowieściami. Oczywiście na pewnym etapie rozwoju jest to potrzebne. No, te wszystkie opowieści o dzieciątku w stajence i tak dalej, no to oczywiście to są, to na jakimś etapie tym się karmimy, powiem, ale niekoniecznie całe życie. I w końcu coś jest bardzo ważnego, nie jest posiadaczką prawdy, szuka prawdy i nie zmusza innych do wiary we własną prawdę.
To są oczywiście dosyć proste sprawy, ale może warto je y, przypomnieć. Natomiast dość dużo miejsca w panelu y, zajęła rozmowa na temat nowych zjawisk duchowości. I jako i pierwsze to zjawisko to jest tak zwana bezwyznaniowość, czyli coraz więcej ludzi, no to dotyczyło to Ameryki, ale może i u nas, w rubryce o wyznanie wpisuje żadne, none po angielsku, czyli nawet nazywa się ich nones z angielska, że oni są żadni, bezwyznaniowi. Można oczywiście <laughs> dać inne, trochę pejoratywne określenia. Ja wybrałam to. Następnie jest również takie zjawisko, może nie takie częste, ale jest to zjawisko dwu- i wieloreligijności. I takim przedstawicielem cytowanym prze, zarówno przez profesor Sobolewską, jak i profesora Obirka jest profesor Peter Phan, Amerykanin, jezuita, Wietnamczyk pochodzenia, który napisał między innymi książkę Radość religijnego pluralizmu. Że to jest właśnie bardzo, ja pamiętam, jak była ta dyskusja, to właśnie Kaziu Urbańczyk zabrał głos i powiedział, że znał taką panią Wandę Dy, Dynowską, tak, bardzo dziękuję, która właśnie była dwureligijna, była buddystką i była katoliczką.
Dynowską.
I również mówi o tym Tomasz Halik w swojej książce, dawnej już książce Przenikanie światów. Profesor Sobolewska mówiła o takim ruchu, którym jest poszukiwanie wspólnej istoty różnych religii czy duchowości. I <clears throat> twierdziła na podstawie swoich lektur, że taką wspólną rzeczą jest mistyka. Zarówno na przykład w chrześcijaństwie, jak i w islamie, czy też w judaizmie. I w końcu, w końcu ktoś, chyba że był to chyba ojciec Dostatni, wspomniał, że dialog wierzących z niewierzącymi jest możliwy na gruncie wartości, dlatego że właśnie te wartości dla niego są podstawą duchowości. I wspomniał, to są, to są yy, wspomniane jego bardzo ciekawe yy, takie, no właściwie hasła, że osoby niewierzące, takie jak prezydenci Republiki Czeskiej, to znaczy Havel był prezydentem Republiki Czeskiej, a Masaryk był pierwszym prezydentem jeszcze wtedy przed wojną Czechosłowacji, uważali, że należy mieć minimum moralne i to nazywali minimum moralne dla świata, które się ograniczało do trzech haseł. Nie bać się, nie kłamać i nie kraść. No, to jest tak bardzo skrótowo powiedziane, ale podobne, podobne myśli, jak dodała profesor Sobolewska, znalazła u Hansa Kinga, tak zwany Weltethos. Więc bardzo to są, to są ciekawe rzeczy. I dochodzimy do sumienia, o którym mówiliśmy, rola sumienia. I y, sławne powiedzenie kardynała Henry'ego Newmana, że chciałby napić się zdrowie papieża, ale zanim napije się zdrowie, papie- zdrowie papieża, to będzie pił zdrowie sumienia. To gdzieś jest w jakimś jego liście jednym, które w każdym razie sławne jest, że docenił już w tych czasach, to była, to był koniec dziewiętnastego wieku, rolę sumienia. I w końcu yy, chcę przejść do książki, która dopiero co została opublikowana, właśnie profesora Kity, Marka Kity, Zostać w Kościele, zostać Kościołem. I yy, autor bardzo mocno podkreśla odkrywanie działania Ducha Świętego w małych, nieformalnych grupach, że właśnie taka mała, nieformalna grupa jest takim małym kościołem. Hmm. Może dalej. I teraz na końcu pani doktor mówiła, jak się bronić przed neurotyczną, chorą duchowością. No ja bym popatrzyła się na to z innego y, punktu widzenia i y, zastanówmy się, jakie są możliwości rozwoju zdrowej duchowości. Więc nic tutaj nie y, odkrywam <laughs> specjalnie nowego, bo pewne rzeczy się powtarzają. Więc oczywiście, i to mówili wszyscy paneliści, w szkole powinna być na lekcjach religii, czy jak to się nazywa inaczej, podawana wiedza, a nie katecheza. Wiedza o różnych religiach. I to coś w rodzaju religioznawstwa. Wczoraj ukazał się bardzo ciekawy artykuł pana Brauna, Juliusza Brauna, <laughs> nie Grzegorza, Juliusza Brauna, na temat, na temat właśnie lekcji religii, jak on sobie wyobraża. I też jedną z myśli, które to było w Rzeczpospolitej wczorajszej, jedną z myśli była ta, ta myśl, że, że religioznawstwo, no z tym, że inne myśli może nie, nie do końca się zgadzam z nimi, ale był to bardzo, bardzo ciekawa, ciekawy głos.
To, co już było powiedziane w wykładzie, katecheci powinni być kształceni psychologicznie, teologicznie, a w ogóle to katecheza musi ulec gruntownej reformie, żeby nie wywoływać lęku przed Bogiem. I taki postulat, który oczywiście na pewno się spotyka z wielką krytyką Kościoła, ale chyba on jest do zrealizowania. To jest postulat zrezygnowania ze spowiedzi dla dzieci, bo te dzieci są po prostu traumatyzowane. Oczywiście niekoniecznie przez wszystkich spowiedników. Prawdopodobnie są bardzo dobrzy spowiednicy, ale jeżeli ryzykujemy, że część dzieci potem całe życie będzie pamiętać takie fakty, jak ja pamiętam, i które muszę powiedzieć, że moja duchowość była oparta na lęku przez kilkadziesiąt lat na skutek takiej katechezy. Poza tym towarzyszenie duchowe, w tym, żeby w jakiś sposób to instytucjonalnie wprowadzić, takich towarzyszy duchowych, nie tylko mężczyzn i nie tylko księży, ale również świeckich, w tym kobiety. To na przykład zdarza się i już się dzieje w Pradze. Właśnie takim przykładem <laughs> jest ta zeświadczona Czeska Republika. Halik o tym mówi, że w jego kościele jest, nie tylko są spowiedzi, ale również towarzyszenie. No i własny wysiłek, to o czym mówiła również pani, pani doktor, lektura Biblii, rozeznawanie, modele osób duchowych, tych wielkich mistyków i również nie tylko tych oficjalnych. I ostatnie takie zdanie, które <laughs> pada ze, w tej ostatniej listy do papieża, książce Halika. Jeden z rozdziałów jest zatytułowany Kochaj i wierz swobodnie. Więc to, to jest bardzo ryzykowne, prawda, zdanie. No, wyraźnie jest to nawiązanie do kochaj i rób co chcesz, świętego Augustyna, że jeśli się kocha Boga, to robi się to, co chce Bóg. I tak samo, jeżeli się kocha Boga, to się również wierzy w sensie zawierzenia swobodnie. Nie przywiązuje się na przykład takiej wagi do tego, do tej łaski, że w którym momencie już ta łaska zostanie zabrana. A tutaj proszę wspomnieć, że dziesięcioletniemu dziecku się narzucało, że koniecznie nagrzeszyło ciężko wieczorem w domu. No tak, taka była, taki był przekaz. I zdaniem Halika, aha, jeszcze jest taka, no, moja wątpliwość, że my nie zawsze wiemy, co chce Bóg. Nie jest to oczywiste. Nasze sumienie nie zawsze nam wyraźnie mówi.
I tu jest właśnie rola tych towarzyszy duchowych, rozeznawania. Zdaniem Tomasza Halika wiara, w tym wypadku no to jest to samo co duchowość, ma przekształcić nasze życie tak, żebyśmy się kierowali sumieniem. I wtedy wszystko inne jakby przestanie być ważne. I na końcu pada takie <laughs> hasło metanoja, prawda, czyli przemiana, a nie paranoja, czyli nie chorobliwy lęk. Proszę. I na końcu jest właśnie ten mała, mały fragmencik wiersza yy, Miłosza z traktatu teologicznego. Bardzo cenna rzecz, która ukazała się w tej ostatniej jego książce. Znak wydał ją w dwa tysiące drugim roku. Miejcie zrozumienie dla ludzi słabej wiary. Ja też jednego dnia wierzę, drugiego nie wierzę. Ale jest mi dobrze w modlącym się tłumie, ponieważ oni wierzą, pomagają mi wierzyć w ich własne istnienie istot niepojętych. I ja pamiętam, że się zastanawiałam bardzo długo nad tym fragmentem, wtedy, kiedy ta książka wyszła, czyli dwadzieścia lat temu. Nawet napisałam do tygodnika taki, bo tygodnik zachęcał, żeby pisać komentarze do tego traktatu teologicznego. Wiele ludzi pisało i to było drukowane. Mojego akurat nie wydrukowano, ale to nie jest akurat istotne, bo zastanawiałam się, czy co chciał powiedzieć Miłosz, <laughs> co autor chciał poprzez to powiedzieć w tym ostatniej linijce, że pomagają mi wierzyć w ich własne istnienie istot niepojętych. Co to znaczy, te istoty niepojęte? No nie wiem, czy wiem w dalszym ciągu. Natomiast w, tej, w tym fragmencie wyraźnie widać, że kult, pobożność, chodzenie do kościoła, śpiew, no, modle, mod, modlitwa razem z innymi w jakiś sposób pomaga tym, którzy są słabej wiary. Więc to nie jest tak, że, że wiara, duchowość nie wyklucza wątpliwości. Jest to coś, czemu jest poświęcona ta książka Halika, co nie jest chwiejne, jest nietrwałe. On twierdzi, że jeżeli czyjaś wiara jest taka mocna, pewna, ja mam prawdę, to łatwo mu jest się złamać. I to tyle. Dziękuję bardzo. I mam nadzieję, że <clears throat> teraz... Aha, <laughs> jeszcze na końcu napisałam, że istoty niepojęte to my ludzie. Tak, to dziękuję wam bardzo. Dobrze.